No witam serdecznie, jakbyś chciał wygrać skina, zostaw oczywiście suba z dzwonem, łapę w górę pod filmem, oglądaj film do końca, żeby poznać hasło konkursowe, no i oczywiście, jak osobą pełnoletnią jesteś, no to zaloguj się z linku z opisu na CSGO Skinsa, bądź oczywiście zielony magiczny guziczek sobie kliknij i wpisz sobie tutaj kodzik kroxxi przez 2x, bo daje ci on oczywiście skrzyneczkę start za free i 10% więcej do każdej wpłaty. No a my myślę, że możemy przejść do openingu 4300 zł. Myślę, że z takim budżetem możemy sobie uderzyć w skrzynkę, na przykład może tutaj tą Bravo, tutaj chyba Fire Serpent był do trafienia, nie? Więc spróbujmy sobie tego Fire Serpenta ustrzelić. Wrzucimy sobie 10 skrzynek normalnych. Ile, przepraszam? 1200 zł kosztuje. Dobra, chyba jednak tylko 10 normalnych sobie wrzucimy. Tworzymy oczywiście tą bitwę, bota jakiegoś od razu sobie zarzucimy, no i zobaczymy, czy ta pierwsza bitwa będzie dla nas wygrana, czy też nie. Oczywiście kosa tak samo jest do trafienia w tej skrzyni, no ale no ten Fire Serpent, no to jest chyba itemek, na który bardzo bym chciał tutaj polować na dzisiejszym filmie, no tylko właśnie, jak zacząłem koszt tej skrzynki na trybie Joker, to troszkę się przestraszyłem, tak? No wtedy oczywiście na każdy item mamy taki sam procent szans na trafienie. Zobaczmy, 7 skrzynek przed nami do trafienia, prócz tego Fire Serpenta szczerze nie wiem, co jest w tej skrzyni. W sensie no na pewno nie ma jakiegoś innego czerwonego, albo może jest? Ej, <laughs> szczerze nie wiem, dobra, trochę się w akcji zajebałem, ale dobra. Zobaczmy po prostu, co nam będzie tutaj spadać. No ten USP, no właśnie, on też jest dosyć fajnym USP-em. Kiedyś go miałem i bardzo mi się podobał przez bardzo długi okres czasu. Mamy MK Brightwater, no to jest 138 zł. No coś tutaj lepsiejszego fajnie jakby spadło. Jakiś może różowy item, bo dalej no niestety strata. Ostatnia skrzynia i to będzie chyba nasze. Ta MK da nam chyba zwycięstwo. No i mamy to 1342 zł, więc wyszliśmy jakoś no niecałą stówkę na plus, więc no wiadomo, mogło być lepiej, ale mogliśmy też wszystko stracić, więc no it is what it is, tak? Zobaczmy sobie tą skrzynkę Bravo i no właśnie, jest Fire Serpent jako jedyny czerwony item i prócz tego P90, AWP Graphite to P2000. Okej, a nie, czekaj, jest jeszcze tutaj Deagle Golden Coin, no właśnie, coś mi się tak kojarzyło, tylko dlaczego on tutaj jest, a nie tutaj, może to jest cenowo posegregowane, w sumie nie wiem, ale spróbujmy może jedną taką skrzynkę na Jokerze, na każdy item wtedy po 6%, stary, więc no szanse, że trafimy coś lepszego, no raz, dwa, trzy, cztery, no ten Deagle, ale nie, czekaj, te 2000 chyba też nam nie zwróci, nie? No to już zależy od stanu, ale dobra, otwórzmy po prostu tą skrzynkę, nie patrzmy na te procenty i... Co ty gadasz? Patrz to! Ale to jest banger, stary, nie? Oko foje...
StatTrak Minimal Wear! Powiem tak. Narzekałem, że przez cały początek roku nie mogę nic trafić na CSGO Skinsie. 15 tysięcy! To najlepszy drop w tym roku, stary! Ja nie mogę, no co, no pozostaje mi tylko sprzedać tego kałacha, dzięki czemu 18 tysięcy mamy na dalszy opening. No powiem tak, no. No tego się totalnie nie spodziewałem, nie? Myślałem, że zaryzykuję i najgorsze gówno, że tak powiem, dostanę, nie? A tu spada Fire Serpent. Jedno otwarcie, stary. Jedno otwarcie za 1200 zł. Ja nie mogę, no. Nie wiem, w sumie jakieś. I przeleci z tej kosy. Trzy kosy tutaj i przeleci. No ej, nie podoba mi się to. Jeszcze raz spróbujmy. Nie chcę się z całego balansu tutaj wysprzęglić, ale no, chciałbym <laughs> jeszcze coś trafić z tej skrzynki, brawo. No wiem, że trafiłem Fire Serpenta. No już tak chyba, no nie powinienem, że tak powiem, dalej abuzować tej skrzynki, nie? No właśnie, 900 zł. No to jest chyba czas najwyższy, żeby przestać. Bitwa Underdog teraz. Na skrzynkę Porcelain w sztukach dwóch i dwie skrzynki Gemstone i szczerze nie wiem, co tu może być droższe. Aha, bo to jest Underdog. No nie, nie, w sumie stary. Co ja, nie. <laughs> Już miałem mówić, nie? Już miałem mówić, że będzie pierwszy odcinek z profitem w tym roku. No, se będzie. Będzie se pierwszy odcinek z profitem w tym roku, nie? Ja nie mogę. No i czemu to nie była bitwa normalna, tylko jakiś underdog? Pamiętasz, co mówiłem? Że żałuję, że no raz na jakiś czas nie strzelę sobie jakiegoś underdoga, nie? No to mam underdoga, nie? No dobra, skrzynia Luxurious, niech będzie 5 takich skrzynek i co jeszcze tutaj możemy zarzucić? Może weapon case'a? No, zróbmy coś takiego. No to już jest ryzyko takie pełną parą, jeżeli mamy jeszcze z tego openingu coś wygrzebać, no to tą bitwę trzeba po prostu wygrać, tak? Zobaczmy, wrzucamy bota i samu. Niech się dzieje wola nieba, tak? Z tej skrzynki oczywiście Luxurious, AK Gold Arabeska i ten najlepszy. Szczerze, nie wiem, czy udało mi się kiedyś go trafić, ale mam nadzieję, że no chociaż to jest z tych weaponów coś poleci, tak? No tam oczywiście do trafienia Case Hardened, AWP Lightning Strike, więc skiny naprawdę są niczego sobie do trafienia, no ale póki co dostajemy potężnie na dziurę. Zobaczmy kolejne otwarcie, jest USP Print Stream dla nas 37 zł, trochę nadrabiamy. Ostatnia skrzynia Luxurious. Szczerze, no to jest lipa, jest lipa mocna. I dwie skrzynki teraz, od których zależy wszystko. Jest AWP Lightning Strike w StatTraku! Factory New! I jeszcze kosa. Jeszcze kosa. Powiem tak, to już jest koniec, nie? To jest koniec. Pamiętajcie, że najważniejsze jest wiedzieć, kiedy przestać. A jeśli chcesz wygrać skina, napisz, czy otwierałeś skrzynki w tym roku, a jeśli tak, no to napisz, jaki jest twój aktualnie najlepszy drop.